Witam Państwa w Zamku Czocha na naszym corocznym wydarzeniu pod tytułem Tajny Zamek Czocha. Widzimy tutaj urządzenie szyfrujące Dudek T G S jeden, o którym opowiadałem wcześniej. Jest to urządzenie, którego używało się w resorcie, w resortach siłowych M S W, w Ministerstwie Obrony Narodowej czy w M S Z do przesłania czy odbierania informacji kodowanych, szyfrowanych. Dudka produkowana w poznańskiej Teletrze T siedem od roku siedemdziesiątego do dwutysięcznego w, w trzech seriach. My mamy akurat serię pierwszą. Trzecia seria troszkę była inaczej zbudowana, te była w ogóle różniła się zewnętrznie, w inny sposób też używało się dokumentu szyfrowego, był inaczej instalowany. I to urządzenie trzecie wyróżniało to zewnętrzne wyposażenie, czyli inny był czytnik niż który my tutaj w tym urządzeniu naszym mamy. Dudka, Dudek, w ogóle co to jest nazwa Dudek, tak? Bo to jest nazwa, skrót tego urządzenia. Tak naprawdę nazywa się dalekopisowe urządzenie do elektronicznego kodowania T G S jeden. Najlepszy szyfr, jaki do tego się wykorzystywało, szyfr polialfabetyczny Vernama i do tego też był wykorzystywany kod alfabet międzynarodowy Baudota, alfabet telegraficzny. To był szyfr polialfabetyczny, jeden do jednego, jeden znak szyfrowy zawsze równa się jeden znak jawny, czyli na przykład używamy wiadomości tekstowej, która przy tych znaków nam ma dwieście pięćdziesiąt, no to tych, tego dokumentu szyfrowego też dwieście pięćdziesiąt znaków zejdzie. Dudka oficjalnie wycofuje się ze służby w dwa tysiące szóstym roku, natomiast też mam informację, że w jednym z komisariatów policji pracował jeszcze do dwa tysiące dwunastego. To jest ta nasza wspaniała myśl techniczna. Polskie urządzenie, polski sprzęt, polskie szyfrowanie i jeśli chodzi o te sprawy, o kryptolog-, o kryptologię, kryptografię, naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Powiem więcej, na pewno jesteśmy w elicie światowej, a wręcz Liga Mistrzów.